Mam taki charakter, że często idę pod prąd. Rzadko robię to, czego oczekują ode mnie inni. Może właśnie dlatego, choć chemicy zwykle badają molekuły powiązane klasycznymi wiązaniami kowalencyjnymi czy jonowymi, ja chciałem zająć się topologią chemiczną. Tutaj, w centrum zainteresowania są układy, których nie stabilizują typowe wiązania chemiczne, ale które tworzą całość dzięki nieoczywistemu sposobowi powiązania ich elementów. Przykładem są katenany, duże pierścienie splecione ze sobą jak ogniwa łańcucha. To właśnie wiązanie mechaniczne sprawia, że mają one zupełnie inne właściwości, dynamikę i reaktywność niż cząsteczki, które znamy z klasycznej chemii. Od zawsze fascynowało mnie budowanie dużych, złożonych molekuł. Czasem dlatego, że ich synteza to intelektualne wyzwanie, albo dlatego, że są po prostu piękne. Innym razem dlatego, że mogą mieć zupełnie nowe właściwości albo reagować inaczej niż wszystko, co już znamy. Nagroda N C N za badania nad cząsteczkami zablokowanymi mechanicznie to dla mnie znak, że nawet w świecie, w którym od naukowców oczekuje się natychmiastowych efektów, szybszych procesów, tańszej produkcji, większych zysków, wciąż jest miejsce na coś innego. Na badania prowadzone z czystej ciekawości.